Idziemy, widzowie, do auta. Będę choć będzie szybciej. Ale co on odwalił, co?
Co?
Co on odwalił, to ja nie wiem.
O.
Nie mogę mu już pomóc nawet, bo to był...
Ale wiesz co, mnie się wydaje, że on nawet kurwa chyba nawet nie chce tej pomocy.
On nie chce, on chce po prostu, ale tak, żeby mu przywieźć piwo, pieniądze.
No.
Ale on sobie poradzi, on na klatce prześpi, on nie zamarznie. Ale przyjdzie taki dzień, że się gdzieś przewróci.
I będzie po zawodach.
No i będzie po Grzesiu.
A tego by nikt nie chciał. Bo powtórki z rozrywki nie chcemy.
No wiesz, szkoda by było Grzesia. Jakby nie patrzeć.
No tyle to ja też wiem.
Chcesz taki serek?
O no, dzięki.
No wiesz, jednak ja lubię Grzesia, wiesz, jako człowieka.
Bo on też się lubi, tylko kurwa, on nie chce tej pomocy, to jest najgorsze.
Ale on coś... Zauważyłem, że on te nerwy mu się nasilają.
No.
Bo on taki ADHD ma teraz już.
Ale to chyba tylko wtedy, jak nie ma, wiesz, przy sobie alkoholu albo piwa. Bo my tam z Łukaszem potrafimy wytrzymać, to wiesz, to nie ma problemu. Wytrzymaliśmy 4 miesiące.
No właśnie. A ja nie wiem, ja już go dawno nie widziałem, dawno go nie widziałem trzeźwego w ogóle.
Sami z siebie.
Tak.
Sami z siebie potrafimy wytrzymać. 4 miesiące wytrzymaliśmy. O, chuj.
Co teraz?
I to było ładne.
Czekaj, zapukam. Może usłyszą.
Może usłyszą. Wcześniej też mieliśmy problem.
Dzisiaj jeszcze ma być minus 15. Ale jutro już...
No, z tego co ja patrzyłam, to minus 11.
No, ale od jutra już tak ten i później po 6 stopni to już zaraz wszystko stopnieje.
O, to chociaż tyle dobrze. Kurwa.
A co oni chyba nie słyszą? Na pewno słyszą.
No na bank. Tak, zadzwonię do Łukasza.
Masz jeszcze baterię?
Aha.
No idzie ktoś.
Otwórz.
Zamknięte było. Ja też omijam tą blachę. Trzaska się ta blacha.
No, strasznie. Weź sobie do patrza. Polski stary spoko.
Weź to odkryć. Dzisiaj minus 11 jeszcze i od jutra już cieplej.
Przepraszam.
Ale jeszcze najlepsze jest, że Grzesiu tak wczoraj taki ucieszony, tak dziękował mi jak nigdy. Mówi dziękuję, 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 no i chuj. I z powrotem tutaj jest.
To jogurt to do tego.
Tak, bo on niby też ma iść na odśnieżenie.
No uważaj, żeby ten jogurt ci się nie rozwalił w plecaku.
No właśnie, tu dlatego chcę tu położyć.
Bo jak ci się rozwali, to chuj.
On niby też ma iść na odśnieżenie. No zobaczymy, jak mu pójdzie.
Tak, tak. Tak, pójdzie,
Jakby nie pójdzie Grzesiowi.
A macie już załatwioną tę robotę, czy jeszcze nie?
Tak, znaczy ma dzwonić Paweł do nas, nie?
Ma dzwonić jeszcze.
Czyli temu.
Który ten Paweł ten od...
No.
No wiem, który no.
No.
Za 300 dziennie to kur.
No gdzie niż 3 stówki?
Bo ludzie potrzebują, nie chcą.
Ale też wiesz, to też jest przejebane, bo to nie jest robota na długo, bo za 3 dni już nie będzie śniegu.
No. Ale nie, ale to,
<laughs>
Ale nie, bo to nie tylko odśnieżanie, to później jak masz lato wiosnę, to wiesz, klatki, nie?
bo to później ten, klatki, myć klatki, okna.
No.
No ja bym na waszym miejscu poszedł i tak wam się nudzi.
No.
No.
Cały dzień to, co nie wyszydzicie, to zarobicie.
No.
No dokładnie.
No.
Podobnie dzwoni ten kurde ziomek.
Od 4 do 12 to masz pół dnia. 8 godzin, ale ten, wstaniemy rano, oni się tam spotykają.
Ma dużo tych mieszkań.
Aha.
Ten gościu, co mi wysłałeś, to ma w chuj, bo
Oni mają duży rewir.
No, bo mi to dał, to mi to właśnie dał Paweł, nie? Ten numer.
on mi mówi właśnie, że tu mieszkanie, tam mieszkanie. Pyta się gdzie. W Katowicach ma, a tam ma.
Oni mają właśnie duży rewir, no i są porozstawowywani.
No to wiesz, to jest, jak on mówił, to jest tak, że jest pokój i kuchnia, aneks, nie? Kuchenny, nie?
No to jest pewnie ten, co on mi mówił, że jest na jedną osobę.
No to nie na jedną osobę, no to dwie osoby nie mogą mieszkać.
No, trochę bez
No, przecież jedno łóżko i tyle.
No.
sensu, no.
No bo pytałem o ten, to powiedział, że ma jakiś tam duży dom, mieszkanie z dwóch pokojami, ale 1700 miesięcznie. To jest dużo.
O kurwa, dużo.
Dużo, dużo.
No on mówi coś 700 zł, nie?
No, coś takiego.
Paweł.
700 plus media.
No.
Grzesiek, ty rozumiesz to, że będziesz...
Zadzwoń do tej Kingi, bo dzwoni do mnie, ja nie mogę filmiku włączyć.
No jak? Ja nie mam numeru.
Bo? Podam ci. 5, 3. Masz, trzymaj na chwilę. Co chcesz?
Patrzcie widzowie.
Dobrze.
Tak się Grzesiu kończy.
Po co?
A tam sram się, a nie kończę.
Widzowie, napiszcie, czy to jest prawda, czy Grzesiu się kończy, czy nie.
No ale to nie włączę przecież teraz filmiku, żeby ci to skończę za jakieś 6 minut.
Tak.
Grzesiu, każdy z widzów wie, że tak.
A tam.
Bo czytałem komentarze niektóre.
Ja też czytałem komentarze.
Tak?
No.
I co?
No co, no, tragedia.
Pozdrawiam wszystkich w ogóle.
Że Grzesiu się nigdy nie ogarnie, co tam było?
Zapraszam do mnie na kanał. <laughs> Będę promował. <laughs> Jedno żartuję oczywiście.
Także...
Grzesiek, ogarnij się, bo my chcemy się ogarnąć.
Wczoraj wszyscy, ale fajnie, że wziąłeś Grzesia, a dzisiaj już <laughs> koniec.
Ja już jestem ogarnięty.
No.
A dzisiaj na odwrót.
Ja już jestem ogarnięty.
Co, jesteś?
Tak.
Ty jesteś ogarnięty?
Ogarnięty, już do przodu idę.
Jeden plus, <laughs>
No, do przodu idę.
jeden plus jest tylko, że nie śmierdzi na razie od niego.
No.
Bo go przebrałem, wyczyściłem, więc przez jakieś parę dni nie będzie śmierdzieć.
Już parę dni.
No, nas już tydzień nie ma, przecież już jesteśmy tydzień na ulicy.
Grzesiu, to...
No.
Grzesiu, my już długo nagrywamy, wiesz o tym.
Co?
Ja cię lubię, no więc jak masz problemy z, nie wiem, ze straniem, to powiedz, pójdziemy do lekarza.
Nie no, jak cię przeczyści i nie zdążysz, no to co zrobisz?
Ja pierdolę.
Nie przytrzymasz kołkiem dupę jak
No raczej nie sram.
Jak nie przytrzymasz?
zapcha.
Ja jakoś przytrzymam.
To ściągam szybko spodnie i byle gdzie.
Tak, jak się A tak, jak szłem ulicą i nie zdążyłem, bo mnie Jacek wysłał do sklepu i
Byle gdzie, kurwa, nawet na środku ulicy.
To cię wysłał do sklepu.
Jak?
spodnie, kurwa, nie zdążyłem ściągnąć i
Jaki Jacek?
No
Jaki Jacek?
majty.
właśnie.
Jaki Jacek?
Jaki Jacek ci wysłał do sklepu?
To ty
A z niwki, no.
Jakiej niwki?
Tak, kiedy ty byłeś na Sosnowej, ty? Rok temu, to co ty rok chodziłeś?
No.
Ty...
No to w ten czas się pierwszy raz zesrałem. No bo nie zdążyłem, bo czyszczenie miałem. Chyba to jest proste i logiczne do cholery jasnej.
Jak można...
Jest Grzesiu poniedziałek dzisiaj. Ja ci załatwię. Masz jakieś ubezpieczenie? Pewnie nie. Załatwimy ubezpieczenie, pójdziemy do lekarza, niech cię lekarz przebada. Od stóp do głów. Tak. No nie machaj mi tą łapą tu.
A tak.
<laughs> Żeby nasze konie nie łapie trzymają, tylko i chuj.
Przebada to oni się sami mogą.
Ale on sobie nie zdaje z tego sprawy. On zrozumie na przykład, jak go coś złapie i wiesz, już nie puści.
No.
Jest taki kanał też nie będę tu mówił, to też taki właśnie gościu miał ten, też spał na ulicy i później dostał tego, jakiejś bakterii do mózgu i umarł. To byle co, taki bezdomny dostanie i tyle. A on nie rozumie, bo on, wiesz, jest w swoim świecie.
On to spali.
Tworzyć śmiecie, da.
Grzesiu.
Ty jesteś, Grzesiu, całkiem inny niż cię poznałem. Jak cię nagrywałem kiedyś, byłeś inny, teraz to taki... Znaczy z tobą porozmawiać nie da, tylko co, że...
Dziadek.
Nie, to już jest, wiesz, już jest stadium, kurwa, alkoholika, kurwa.
A, tam
No tak.
No tak.
alkoholika, no tak. Szkoda, że dzisiaj nie wypiłem tylko jedno piwo, jakoś żyję normalnie.
Grzesiek,
I coś mnie nie trzęsie, tylko zimno mnie trzęsie.
jak spotkaliśmy cię, to wyciągałeś, kurwa, setkę, kurwa, ze śmietnika, kurwa, i piłeś setkę ze śmietnika.
A dobra, no. Nie rozumiecie. No to co?
No to sorry. To już jest totalne stadium alkoholika.
No to co? A,
No tak, no.
No tak.
Tutaj ze śmietniczka tak małego, nie?
No.
Patrzymy, co robią.
No to już jest alkoholik.
no alkoholik nie powiem, że nie.
I to samo było, kurwa, jak poszliśmy się przejść.
A mi jest go szkoda jako człowieka, więc ja go z tego wyciągnę, nawet na siłę, wiesz, on mi będzie gadał, ale go zapnę w pasy i do widzenia.
To było to samo.
I za pół roku będzie wyglądał jak normalny człowiek, jeszcze sobie pożyjesz 10 albo więcej.
Tak, no.
A tak to kurwa.
10 lat, no. Dodaj, bo masz czego.
Grzesiek, ty będziesz
Każdy bezdomny tak mówi. No ja to jestem nieśmiertelny. I chuj, wszyscy leżą.
No.
Grzesiek, ty będziesz naprawdę na ośrodku. Ty sobie dobij to do głowy.
No i co?
Ale ja widzę właśnie Grześka takiego, że wiesz, że przestaje pić, że sobie tam w ośrodku jakiś ten choinkę sobie ubiera, wiesz, taki inny Grzesiek, kurwa. Może i...
Jak inny Grzesiek.
No tak, no może da radę, ty.
No. Bo ja powiem, w tym momencie powiem pas i koniec, nie ma.
No dokładnie, tak jak wtedy powiedział. Od dzisiaj nie pijemy i koniec, wolał piwo.
No.
4 miesiące.
I co, Grzesiu, tak szczerze powiedz, lepiej ci się śpi tutaj w tej ścianie niż na pokoju?
Tam lepiej tam.
Grzesiu lubi takie warunki, wiesz.
Tak, lubię.
Przyzwyczajony jest.
Tak, mhm.
No tak, Grzesiu, taka prawda, nie
Tak,
A co było?
oszukujmy się.
do tego jestem przyzwyczajony, po byku.
A co było u tego, Jacy? Miałeś ciepło, miałeś wszystko i uciekłeś.
Tak, uciekłem.
No właśnie. No tak, uciekłeś, Grzesiek, taka prawda.
Nie uciekłem.
Kurwa no.
No to już kurwa, coś już zrobimy? Teraz?
Grzesiek, tu naprawdę nikt nie chce być dla ciebie zły. Ale zrozum to, że chcesz też coś.
Podleczą cię, kurwa, i będziesz jak nowonarodzony.
No właśnie.
Zobaczysz, że sam powiesz, kurwa, Łukasz, mieliście rację.
Ja cię nie zostawię na pastwę, tylko jak będę miał mieszkanie, oni będą mieszkać w nim, to wtedy cię wezmą przecież, jak będziesz normalny i czysty i nie będziesz pił. A teraz do każdego mieszkania, którego cię nie wezmę, to będziesz robił przypał i będą wyrzucać.
Jak nie trzeba na Sosnowej, to teraz to.
Dajcie jeszcze fajeczkę, jak można was prosić. Dajcie, no.
Za darmo dam do uwagi.
Także, wiesz.
O, dzięki.
Uuu, chłopie, co?
Powolutku, powolutku.
Widzisz, Grzesiek, a ty powiesz, że nie jesteś alkoholikiem.
Alkoholikiem jestem, bo piję bez przerwy.
Ja pamiętasz, co mu wzięliśmy na tydzień ten, co narobił przypał, co go wyrzucili?
To znakiem tego, że jestem alkoholikiem.
Ten hotel, co mu wzięliśmy na tydzień, co go wyrzucili.
Nie ma to, że piję.
No, co zrobił przypał?
No to tam potrafił być trzeźwy. Przyjeżdżałem, dawałem mu piwo i wiesz, był normalny.
No.
Trochę miał nerwy, ale teraz to już te nerwy to już zaawansowane, on już zabiłby mnie.
No.
A tam
Jak on?
Cześć, kiedyś przyjadę, a on powie, daj mi piwo, a ja pewnie on mnie dźgnie nożem.
Co?
<laughs> A on mnie dźgnie nożem, powie, dawaj to piwo.
No nie, no bez przesady.
No nie wiadomo, co takiemu wpadnie.
No chuj go wie, kurwa. A ciebie dusił, kurwa?
A co ty?
No.
Kiedyś było tak, że wzięliśmy go na robotę, co nie?
Może.
Na robocie byliśmy ile czasu wtedy?
Tak, to jeszcze wymyślicie.
Chyba z 2 albo 3 dni, nie? No, to pojechaliśmy, nie? Chłopie, wzięliśmy go, a ten chłopie, wiesz, jaki przypał narobił? Tak się narąbał, nie wiadomo skąd miał w ogóle pieniądze, nie wiadomo co. Chłopie, spał przed gościa, chłopie, bramą. Chłopie, w rowie.
Tak.
A co robił Józka?
Opowiadacie.
Nie wiem. Pewnie to samo.
Nie, zostali, było, mieliśmy z rana jeszcze, w nocy mieliśmy wódę. Nie? No i Józek przyjeżdżał,
To co, moja wina, że to ulatało?
zabierał na robotę. A ten chuj głupi wziął tą wódę, siadł se, kurwa, w pokoju i on pykał. Co 5 minut.
No to. Ta, co pilnuje.
Ja mówię, co on taki kurwa już taki zawiany? Ja go przyczaiłem, on se w pokoiku.
No.
No ta. No ja też byłem zrobiłem, bo też się ochlałem od kiedyś. U Józka.
Ja też.
W Gliwicach. Tak? W Gliwicach? W Gliwicach.
Ale już nie będzie pił. Na ośrodek pojedzie, to zero picia ma tam.
Wiecie, ja wiesz o tym, że ja powiem nie i chuj.
Dobra, daj spokój.
My cię będziemy Grzesiu odwiedzać.
Bo już to udowodniliśmy.
Będziemy ci przywozić papierosy i wszystko co trzeba, ale...
No, no.
No nie, no. Tylko tak.
Właśnie to jest z nim taka gadka, że on tylko no, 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 ale on tego nie rozumie,
No.
Albo Smolet.
że... No.
Albo pójdzie, bo pójdzie, ale zrobi przypał, kurwa, i...
Nie no, to w DPS-ie go nie wyrzucą za przypał.
No.
<laughs> Tam go ogarną.
To dostanie po ryju i będzie miał, kurwa. Dostanie, kurwa, i...
Dostanie zastrzyk w dupę i będzie spoko.
Dupę uspokajający i chuj.
Nie wiem, tam jak jest niespokojni, to dostają leki i później wiesz, chodzą tacy.
I będziesz taki... No, tacy
Uspokajający.
Ja nie chcę mieć żadnych leków.
będziesz chodził tak.
Ja nie lubię leków.
Będziesz chodził tak. Tak będziesz chodził.
A kto lubi leki?
Ja nie lubię leków, bo ja nie chcę.
Ale to się nie musisz się zadłużyć za to?
To jest, Grzesiu, dla twojego dobra. Patrz, wyjdziesz sobie za 3-4 miesiące, jak będzie już lato. Będzie fajnie.
No, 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 lato dopiero, no, a tam może przezimuję jeszcze, no, kurwa.
No. No tak. No co?
Przezimuję tam może jeszcze.
Słyszysz? Słyszysz? Czuj się, jakbyś był kurwa w więzieniu. Musisz iść, kurwa, i chuj. Zamykają cię i tyle, nikt nie przyjdzie.
I musisz mi tłumaczyć. Dobra, nie tłumaczyć, to nie wiem.
Wiesz, że mi się, kurwa, uśmiechało, kurwa, w tamtym roku, kurwa, iść do kryminału?
Mi też się nie uśmiechało.
Nie chciałem.
On też przecież był.
No.
Patrz.
15 dni.
No, ja go szukam, szukam. Mówię, chyba nie żyje, a on w kryminale.
No.
Cześć? I tam jakoś 15 dni nie pił na pewno, bo przecież wytrzymał.
No, ja, no z czego? Za co będę pił?
No ja, gdzie bym?
I co miałby pić, kurwa, jak tam nie ma, kurwa, alkoholu?
No.
Piwo bezalkoholowe jest.
Jakoś nie dostał padaczki ani nic.
No bo dostał leki. Nie? Dostałeś? Dostałeś leki?
Co? Jakie leki?
W więzieniu.
W więzieniu?
Przeciwpadaczkowe?
No.
Nie dostałem takich leków żadnych, nie.
Nie, wcale, kurwa.
Oni powiedzieli ci, że witamina A dali przeciwpadaczkowa.
No, no, no.
Nie, jakie chciałem, jakie mi dali. Nie dali mi innych.
Pewnie mówię, masz Grzesiu witaminę C, bo musisz brać.
No a, no dobra, no chuj, nie będzie.
<laughs>
Słuchaj, ja już to przerabiałem kilka razy, wiesz?
No dobra.
Depakinę brałem, kurwa.
A ja nie brałem.
Cyzarynę.
Łukasz, do niego możesz mówić, ale on i tak swoje.
Ja brałem na ciśnienie, no.
Ja wiem.
On i tak ma swój świat i on będzie tak żył swoim światem.
No, dokładnie.
Pójdzie na ośrodek, będzie w porządku wszystko.
No, dokładnie. I tak będzie najlepiej, kurwa. Nie?
No najlepiej tak będzie.
To będzie to samo, co z Damianem.
A, no to jak?
Jak siadł koło mnie w autobusie, czy nie w autobusie.
Nie no, wczoraj to było od razu czuć, jak wyszedł z...
Jak siadł kurwa tam na Ligocie, przy stole, to już poczułem, że taki kurwa odór, kurwa.
No. Ja nie czuję, bo ja mam katar.
Kiedy? Dzisiaj?
Ja mam bez okna.
Nie, nie dzisiaj.
No, a dzisiaj już nie czuć.
No dzisiaj przecież ten. Mówię ci, że poszedłem ogarniać ten śnieg, ogarnąłem. Do której mi to doszło? 15, za 15 szósta.
No, jakoś tak.
No to jeszcze parę groszy miałem, kurwa. No to poleciałem po piwo, kurwa, no i Berka wstała, no to idziemy, no to jedziemy na Ligotę, no pojechaliśmy.
A co, ksiądz powiedział, żebyś przed wieczorem?
No, on to jak ten, to jak będzie, to mi zakaz. Czy nawet nie dzisiaj, to jutro, pojutrze. On tak zawsze nam daje, nie?
Co?
O, kurwa, zimno oka mi zrobi.
Mogłeś powiedzieć, Bóg zapłać. Albo ile łaska da.
No a był ten, taki, jest taki tutaj ksiądz, co ten.
Co, Grzesiu, powiesz widzom?
No co powiem, daję sobie radę. No psu, no daję sobie radę.
Tak.
No tak.
Tak.
Tak, tylko że gdyby nie my, to byś nawet na Katowice z nami nie jeździł, kurwa, na ciepły posiłek. Gdyby nie my.
No bo chciałem jeździć, to jeździłem.
Tak. W ogóle byś nie jeździł, jakby nie był.
W ogóle byś nie jeździł, tylko byś stał jak głupek i potem.
A wiedziałeś gdzie, co, gdzie, jak.
Bo byłeś już z nami raz.
Kalkutki, Ligota.
A nie trafiłbym.
Nie trafiłby tam, bo
Nie trafiłbym.
To się pytam, ja do Katowic się pytam. Gdzie tu są posiłki?
Musisz mieć, Grzesiu, ten...
A tam każdy tak mówi, łatwo powiedzieć.
oni ci łaski nie robią, tylko
Czapkę musisz mieć normalną, a nie taką, na uszy.
No.
I komin. Ci kurwa uszy odpadną.
No. Nie mam ten gdzieś.
No, ja mam.
No.
Mam ten, nie mam już ojca, bo ojca nie ma. Ale miałem taki kurwa woodstocki komin.